Przechodzimy teraz do produktu, który ma nam pomóc zrównoważyć to środowisko wewnętrzne.
So now we can start to talk about a different milieu, which is the microbiome.
A teraz będziemy mówić o jeszcze jednym takim podśrodowisku, którym jest mikrobiom.
The microbiome uh, describes the population of microbes, bacteria, viruses, yeasts that live on us and predominantly inside us, mostly in the large bowel.
Mikrobiom to jest takie określenie zbiorcze odnoszące się do ogółu form żywych, mikroorganizmów, bakterii, wirusów i tak dalej, zamieszkujących nasz organizm. Częściowo na jego powierzchni, a przede wszystkim wewnątrz, szczególnie w jelicie grubym.
Now, the to- there, they, are, they exist in very large numbers. In fact, the majority of the cells in our bodies are not human at all, they are microbes.
Jest tych mikroorganizmów ogromna ilość, do tego stopnia, że większość komórek, które się składają na nasz organizm, to są nasze własne ludzkie komórki, tylko właśnie te mikroorganizmy.
Uh, with a total weight of perhaps uh, a kilogram, a kilo and a half.
Ale cała ich waga to jest jakiś kilogram, półtora kilograma.
And it has become very clear to us that the composition of this microbiome has a very important uh, effect on our health.
I ostatnie badania naukowe z ostatnich lat e, pozwoliły nam zrozumieć, jak bardzo wielkie przełożenie ma skład, proporcja poszczególnych rodzajów tych mikroorganizmów w naszym ciele dla jego zdrowia.
It has a metabolic complexity and a metabolic importance that is at least as great as the liver.
Złożoność metaboliczna, znaczenie metaboliczne tego mikrobiomu jest no co najmniej równe wartości czy, czy, czy znaczeniu wątroby dla naszego organizmu.
And it has been shown to impact on our health in many, many different ways.
I na bardzo wiele sposobów oddziałuje na nasze zdrowie.
And here is another problem, because the, the nature of the microbiome depends on our diet.
Natura tego mikrobiomu, jego stan zależy w ogromnym stopniu od naszej diety.
And the ingredients in our diet, which are important for the microbiome, they also have dramatically reduced since nineteen fifty or nineteen hundred.
I oczywiście, jak można się spodziewać, od lat pięćdziesiątych czy nawet od początku dwudziestego wieku e, zawartość substancji odżywczych w naszej diecie, potrzebnych nie tyle nam bezpośrednio, co tym mikroorganizmom, również bardzo się zmniejszyła.
Because these elements have been taken from the diet, the microbiome has changed its nature. It has become Dominated by different forms of microbes, which are not good for our health.
A ponieważ zmieniła się struktura tej żywności, której sobie dostarczamy, to zmieniła się też populacja, zmieniły się proporcje różnych rodzajów mikroorganizmów, no i niestety nie są one tak korzystne, jak tego wymagałby nasz organizm.
Now, the omega threes and the polyphenols that we use are capable of switching off inflammation in every part of the body except the large intestine.
Tak się składa, że kwasy omega trzy, polifenole są w stanie wygasić stany zapalne w naszym organizmie praktycznie całym, ale niespecjalnie w jelicie grubym.
They do not affect the microbiome because they are all absorbed in the small intestine. They go to the rest of the body. The balance oils, the supplements that we use, they do not get into the large bowel. They've all gone by then.
Są absorbowane w jelicie cienkim, więc nie dochodzą do jelita grubego, bo już są rozdysponowywane na cały organizm.
We have to use very different nutritional tools.
Potrzebujemy zupełnie innych narzędzi w dziedzinie dietetyki.
So now let us consider how to feed the microbiome, how to make it healthy again.
Musimy się więc zastanowić, jak odżywić we właściwy sposób ten nasz mikrobiom. Jak odzyskać zdrowie w ten sposób.
Now, the microbes that are in our gut are extremely important. They have evolved to live inside us, and we have evolved to become dependent on those microbes.
Te mikroorganizmy wyewoluowały w taki sposób, że nie są w stanie przeżyć bez naszego organizmu zazwyczaj, ale również my nie jesteśmy w stanie bez nich żyć. Są nam potrzebne.
We eat a diet which is very often called the S A D diet.
Bardzo często nasza dieta określana jest skrótem S A D. S A D.
Uh, S T A D means, stands for Standard American Diet.
Standardowa amerykańska dieta.
And unfortunately, because of the trade talks that are currently going on, it is very likely that that diet, which is extremely unhealthy, is going to influence our food more and more.
I niestety, jak to pokazują tendencje e, i rynkowe, i tendencje kulturalne, ta dieta w coraz większym stopniu również e, zaczyna przekładać się na dietę spożywaną w Europie.
Now, if you eat this diet, the types of microbes in the microbiome shift to something that we call gram-negative.
Taka dieta w krótkim czasie sprawia, że bakterie, mikroorganizmy w naszym jelicie grubym, w mikrobiomie nabierają charakteru gram ujemnego.
Gram-negative bacteria have in their cell walls a compound called lipopolysaccharide, and that is very, very pro-inflammatory.
Te Cząsteczki te zawierają w swojej e, błonie komórkowej L P S, e, czyli substancję o działaniu bardzo mocno prozapalnym. Lipopolisacharydy.
We cannot address that with omega threes or polyphenols.
Ani omega trzy, ani polifenole nie oddziałują na to bezpośrednio.
But if we can change the population of the microbes in the gut, if we can move it from gram negative to gram positive, we reduce the lipopolysaccharides, we stop the inflammation.
Możemy więc zredukować ryzyko stanów zapalnych w jelicie grubym poprzez zmianę tego charakteru mikro, mikrobiomu na gram pozytywny.
Uh, these are lactobacilli, these are bifidobacteria, this is Strep thermophilus. These are all gram-negative microbes. They're actually associated with good health.
To są wszystkie bakterie utożsamiane z dobrym stanem zdrowia, z pozytywnym wpływem na nasz organizm.
How can we increase the numbers of those healthy bacteria? Well, the food industry gives us probiotics.
Jak możemy zwiększyć ilość takich pozytywnych bakterii? Mamy probiotyki, które daje nam, oferuje nam branża spożywcza.
There are many products like these.
Wiele jest produktów tego typu.
Unfortunately, they are ineffective.
Niezbyt skuteczne niestety.
Why are they ineffective? Two reasons.
Nieskuteczne są z dwóch powodów.
Firstly, the numbers of microbes in these products is very, very, very small.
Po pierwsze, zawartość mikroorganizmów w tych produktach jest bardzo niska.
They are tame microbes,
To są takie mikroorganizmy w formie złagodzonej, takiej udomowionej,
grown under industrially monitored conditions.
e, hodowane w warunkach przemysłowych.
When you take that kind of yogurt, it is the equivalent of sending army cadets from a school into a war zone.
No to takie, żeby się takim porównaniem posłużyć, to jest tak jak na prawdziwą wojnę wysłać kadetów ze szkółki dla dzieci.
These small number of bacteria in a yogurt cannot compete with a very large, very hostile, very crowded environment in the gut.
One nie są w stanie przetrwać w naszych jelitach, nie, nie wygrają tam w tej, w tej walce ewolucyjnej o przetrwanie, nie utrzymają się.
So we use a different approach.
Więc postanowiliśmy podejść do tego z innej strony.
Instead, we know that there are, even if you eat a bad diet, there are still small numbers of the right bacteria in your gut. They are starving and they need supplies.
Mamy świadomość, że w, nawet jeżeli nasza dieta jest bardzo kiepska, to w jelicie grubym zawsze pozostaje pewna ilość tych dobrych bakterii. One mogą być niedożywione, może ich być za mało, ale one tam są.
So we send in the supplies. We give them what we call prebiotics. These are the foods that the good bacteria need to grow and multiply.
Więc zamiast dostarczać tam nowe bakterie, dajemy im prebiotyki, czyli wsparcie, żywność, która pozwoli im się rozmnożyć i odbudować.
And you can think of these as plant fibers, and we find them in plants such as nuts, in bear, in beans, uh, in, in many other plant foods.
To są zwykle włókna roślinne, błonnik, które napotykamy w wielu różnych roślinach spożywanych na co dzień.
Not all fibers are the same. Some fibers can be utilized by these bacteria, others can't. So these are different fibers, some of them are useful, but the best characterized ones, the ones that act most effectively as the food for the healthy bacteria, inulin, oligofructose, one three four beta-glucans, resistant starch. These are the best characterized. They have the best science behind them.
Istnieje wiele rodzajów błonnika, nie wszystkie są jednakowo przydatne, jednakowo skuteczne w naszym organizmie. Ta lista wymieniona wyżej no, ma jakieś znaczenie, ale najskuteczniejsze to są te wymienione na dole. Inulina, beta-glukany,
one three one four beta-glucans,
beta-glukany jeden trzy, jeden sześć,
Jeden sześć. Jeden, trzy, jeden, cztery. Jeden, trzy, jeden, cztery.
resistant starch.
jeden trzy, jeden cztery, tak.
One three one four, jeden trzy jeden cztery.
Resistant starch to jest skrobia, ale taka trwała. Jest jakieś określenie?
Nie, to są takie średnie, trochę mniejsze niż skrobia. To są oligosacharydy.
Nie, ale tam, tam było oprócz tego na końcu był rodzaj skrobi.
So this is starch that is resistant to digestion in the small intestine.
Jakaś taka trwała skrobia, która opiera się trawieniu, tak? Jest w stanie przetrwać proces trawienia, bo ona oddziałuje na ostatnim fragmencie jelita grubego.
Tak, tak, tak. Nie, nie, nie trawione.
Now these are carbohydrates, as you can see, chains of sugar molecules linked together.
A to są węglowodany, cząsteczki cukrów.
But they are resistant to digestion. They do not break down in the small intestine. They do not contribute to blood glucose.
Nie przekładają się na podwyższenie poziomu glukozy we krwi, bo nie są rozkładane w jelicie cienkim.
They are utilized by the good bacteria in a reaction which you can characterize as fermentation.
One trafiają do naszego jelita grubego i, grubego i tam w formie no, pewnego rodzaju fermentacji zasilają te pożyteczne bakterie.
The bacterium utilizes this starch one sugar at a time, and it turns it not into blood sugar, but into short-chain fatty acids.
Bakterie, spożywając ten, ten rodzaj węglowodanów, zamieniają i przekładają je nie na glukozę we krwi, ale na pewnego rodzaju kwasy tłuszczowe.
Now the structure of these Molecules is very important
Bardzo ważna jest struktura ty-, tych cząsteczek.
because the bacteria can only eat them one sugar at a time.
Bakterie mogą je zjadać tak po jednej cząsteczce.
So a molecule like this, the bacteria can eat quite rapidly. It's like beads on a string.
Bakteria może... To tak jak, jak koraliki na sznurku, tak? One są zjadane po kolei.
So the fermentation is rapid.
Fermentacja następuje szybko.
Inulin is a much longer molecule, so the fermentation is much slower.
Inulina ma dużo dłuższy łańcuch, więc ta fermentacja też dłużej trwa.
If you look at beta-glucans, the molecules are even larger. So here, the fermentation is slower again.
Przy beta-glukanach ten łańcuch jest jeszcze dłuższy, więc i fermentacja się wydłuża.
And if you look at resistant starch, this is a very complicated molecule. The bacteria can only destroy it or ferment it very, very slowly. So you have rapid fermenting compounds, intermediate, and you have slowly fermenting compounds.
A tak jak tutaj widzimy strukturę skrobi, jest ona jeszcze bardziej złożona, jeszcze trudniejsza w procesie fermentacji, więc mamy tutaj cały zakres różnych rodzajów związków rozkładanych szybko, średnio i długoterminowo.
So what we do, we put that into some of the products that we have developed to change your microbiome.
Wykorzystaliśmy tę wiedzę w produktach, których celem jest odbudowanie właściwej struktury naszego mikrobiomu.
Now these compounds are not fermented. They are not broken down in the small intestine. They arrive, all of them, in the large intestine.
To nie są produkty rozbite już na te formy podstawowe. Właśnie po to, żeby w całości przetrwały drogę przez nas, nasz układ pokarmowy i trafiły do jelita grubego.
And the nature of the intestine is that material is moved along the intestine until it's finally excreted.
A natura jelita grubego jest taka, że materiał żywnościowy, pożywienie przechodzi przez niego stopniowo, tam zmieniając swoją formę, strukturę, aż zostanie wydalony.
So, the fast fermenting food is called fructooligosaccharide, and that ferments very, very quickly in the ascending colon.
Protooligosacharydy, czyli ta część, która jest szybko rozkładana, szybko fermentowana, podlega fermentacji już w tym pierwszym odcinku jelita grubego.
Because it ferments so rapidly, if you eat too much of this, it creates huge problems. It creates diarrhea, irritation. It's not good for you.
Dlatego nie wolno jej spożywać za szybko w zbyt dużych ilościach, bo może mieć nieprzyjemne efekty uboczne, takie jak bóle żołądka, niestrawność, biegunka.
So we only use a small amount to start the reaction, to start the increase in the good bacteria.
Dlatego używamy tej substancji tylko w niewielkich ilościach, żeby zacząć tą reakcję, żeby te dobre bakterie wzmocnić w pewnym stopniu.
We use it, if you like, To light the fuse.
Można powiedzieć, że to jest tak jak włączenie czy rozpalenie tego pierwszego płomyka.
So now there is an increase in the healthy bacteria. The F O S is utilized, it is gone, there is no more, and now the inulin takes over. This ferments more slowly, and so it comes, it, it, it comes into play further down the gut. Now we are protecting and changing the microbes in the transverse colon.
W momencie, kiedy te pierwsze związki już zostaną przefermentowane, wykorzystane na dalszym etapie, główną rolę odgrywa inulina, która rozkłada się później i, i wzmacnia jak gdyby kolejne grupy tych pozytywnych bakterii w jelicie grubym.
Oh, sorry, there are some extra slides here. I, let me go, let me go back because I made a mistake.
Przepraszam, tu był jeszcze jeden slajd, więc chciałem wrócić.
Oh, sorry. I give so many presentations that some of them have more details than others. I've forgotten this detail was here. So,
Przepraszam, bo wykorzystuję te slajdy w różnych prezentacjach, jednych mniej, drugich bardziej szczegółowych i tutaj mi się jedna rzecz troszeczkę pomyliła.
excuse me. So, so this, this is the F O S.
Proszę wybaczyć.
By the time it reaches the top of the ascending colon, it's all gone. But you have increased the good bacteria, but now they have no more fuel.
Więc kiedy wykorzystujemy ten pier- to pierwsze źródło pokarmu w tej kolumnie pionowej naszego jelita grubego, ono się kończy, ale już te bakterie wzmocniliśmy, tyle że potrzebują one dalszego źródła, nowego źródła pokarmu.
So now we have a population of healthy bacteria. They have no more of the right fuel. They start utilizing different fuel. Now they start producing compounds which are not healthy, but actually they're quite toxic.
Jeżeli zostawimy je z tym, nie dostaną tego drugiego źródła pokarmu, zaczną wydzielać związki, które wcale nie są korzystne dla zdrowia. Mimo że zasadniczo bakterie jako takie są przecież yy, pożyteczne.
And as this population of cells moves through the gut, it actually creates negative effects in different parts of the gastrointestinal tract, which is why we do not use F O S on its own.
Dlatego właśnie yy, tych sacharydów nie używamy bez połączenia z innymi substancjami, bo inaczej te bakterie przemieszczając się przez jelito grube wywoływałyby całą serię negatywnych efektów dla naszego zdrowia.
So we do use a small amount. We just use that small amount to start the reaction, but then the slower fiber, which is inulin, takes over. Then after the inulin has gone, the one three one four beta-glucans take over, and then finally the resistant starch completes the prebiotic effect. Now you're changing the microbiome throughout the whole gut.
Dlatego po sacharydach na kolejnym etapie uwalniana jest inulina, następnie beta-glukany i na końcu ta odporna skrobia, tak żeby bakterie na wszystkich etapach otrzymywały swoją porcję pożywienia.
So just let me recapitulate. That's the F O S,
Podsumowanie. To są fosfopolisacharydy, Inulina,
the inulin, the one three one four beta-glucans,
beta-glukany jeden trzy jeden cztery
and the resistant starch.
i ta trwała odporna skrobia.
So in, with this approach, we can change almost the entirety of the microbiome.
Więc takim podejściem jesteśmy w stanie wpływać na praktycznie cały mikrobiom jelita grubego.
We have seen extremely positive results, not only in irritable bowel syndrome,
Zauważyliśmy już, stwierdziliśmy naukowo bardzo pozytywne efekty, nie tylko przy syndromie drażliwego jelita,
but also in irritable bowel disease,
ale też przy, przy chorobach jelit.
inflammatory bowel disease, as you would call it.
Szczególnie przy chorobach o charakterze zapalnym.
What are the benefits of a healthier microbiome? Well, the first thing that people notice is, uh, improved regularity.
Jedną z korzyści takich zauważanych najprościej i najszybciej to jest poprawa regularności działania naszego układu trawiennego.
But the most important benefit is that the dial has changed from gram-negative to gram-positive. The amount of lipopolysaccharide has been reduced. There is less inflammation inside the gut.
A co najważniejsze, czego nie obserwujemy tak bezpośrednio, to jest zmiana charakteru bakterii na dominujący gram pozytywny, gram dodatni i w związku z tym znaczący spadek występowania stanów zapalnych.
What we do in patients who have ulcerative colitis or Crohn's disease, in these patients we have to be very cautious in our approach.
Szczególną ostrożność musimy zachować przy pacjentach z wrzodami. Or the other disease was what? The, the other disease.
Morbus Crohn. The Crohn's disease, ulcerative colitis.
Choroba Crohna Leśniowskiego.
Choroba Crohna. Mhm.
So there we would typically start with, uh, balance oil to reduce chronic inflammation in the internal part of the gut wall.
Więc tutaj zaczęlibyśmy, sugerowalibyśmy rozpocząć od oleju Balance, który zmniejszy stany zapalne w tych zewnętrznych częściach układu.
And once we have achieved that, then we start introducing these prebiotics at a small but increasing dose to reduce inflammation on the inside of the gut wall.
A dopiero potem w niewielkich, stopniowo zwiększanych dawkach wprowadzamy prebiotyki, żeby wzmocnić też te pozytywne bakterie wewnątrz jelita grubego.
And if we, and when we approach the condition in this graduated, stepwise manner, what I see is that the majority of patients actually become symptom-free.
I z naszych badań wynika, że jeżeli uda się ten proces, który no trochę trwa, doprowadzić do końca skutecznie, to większość pacjentów potem już nie, nie cierpi na żadne objawy.
Because of the very complicated relationship between the microbiome, the immune system, and the brain, we see many other benefits too.
Ponieważ mikrobiom związany jest też pośrednio, co nie jest takie może oczywiste na pierwszy rzut oka, z układem nerwowym i z mózgiem, widzimy też wiele innych korzyści.
The inflammatory messages that are sent by the gut when it is inflamed affect the brain.
Te sygnały zapalne wysyłane przez nasze jelito trafiają również do mózgu.
They Increase the risk of depression.
Zwiększając ryzyko wystąpienia depresji.
When we change the microbiome, we see in many, many cases that people's mood improves. They feel happier, they feel better.
Zauważyliśmy, że w miarę jak pracujemy nad mikrobiomem, zmienia się nastrój, zmienia się zachowanie, stan emocjonalny osób.
In athletes, we see better stamina, better performance.
Widzimy lepsze rezultaty u sportowców.
And in many other people, we see improvements in blood glucose control, in blood pressure, and a whole range of other diseases where inflammation is important.
Widzimy też cały zakres różnego rodzaju korzyści związanych z ciśnieniem krwi, z obecnością cukru we krwi i tak dalej. Tam, gdzie na pozór wydawałoby się może nie być związku.
Now, all of this we have included as a prebiotic blend on its own, but we also include it into a meal replacement.
Stworzyliśmy na podstawie tej wiedzy mieszankę prebiotyków jako osobny produkt, ale też uwzględniliśmy te substancje w naszym produkcie, w naszym zamienniku posiłku.
Now, the whole point of this meal replacement is to help people to lose weight.
Głównym celem tego typu produktów jest pomóc ludziom kontrolować wagę.
Uh, I, I don't use it anymore because I actually don't want to lose any weight.
Ja już z tego nie korzystam, bo już nie chcę tracić więcej wagi.
But the reason why it's effective is it contains a very, very high-grade protein content, which has been shown to help to reduce the appetite.
Dlaczego takie działanie tego produktu? Przede wszystkim zawiera on określone rodzaje białek, które sprawiają, że po prostu spada nam apetyt.
It includes these fibers, which have a dual effect. They reduce appetite, acting both in the small intestine and through their metabolites in the large intestine.
Odpowiednie rodzaje błonnika, również zmniejszające apetyt i działające zarówno w jelicie długim, jak i jelicie grubym.
They have a third effect, and that is mediated through their very, very low glycemic index.
Produkt ma bardzo niski indeks glikemiczny.
If you eat foods which have a high glycemic index, your blood glucose goes up, then in comes your insulin, your glucose goes down, and at that point, many people start to feel hungry.
Przy produktach z wysokim indeksem glikemicznym mamy gwałtowny skok poziomu cukru we krwi, ale potem równie gwałtowny spadek i wtedy większość osób zaczyna odczuwać głód.
And so this has been designed with a glycemic index that is so low that it is technically impossible to measure.
Ten produkt ma tak niski indeks glikemiczny, że to się wymyka dokładności naszych badań, żeby go zmierzyć dokładnie. Jest prawie niezauważalny.
So this makes it very suitable for people with metabolic syndrome or type two diabetes,
Więc myślę, że jest to produkt bardzo korzystny dla osób z syndromem metabolicznym bądź z cukrzycą typu drugiego,
but also type one.
ale też cukrzycą typu pierwszego.
We have many type one diabetics who use this, and they are in a position to tell us, well, how much insulin do you have to take after using this?
Bardzo wiele osób, które stosuje ten produkt, to są cukrzycy pierwszego typu i od nich samych słyszymy informacje, ile inuliny, insuliny potrzebują potrzebują potem, że są to mniejsze dawki.
What we have found is that a meal replacement using this product has the same effect on blood sugar as a green salad.
Można porównać, że przełożenie tego produktu na poziom cukru we krwi, poziom glukozy, jest taki jak zjedzenie porcji zielonej sałaty.
In other words, effectively, it's zero.
Więc no, praktycznie zero.
Now, when the bacteria break these fibers down, they produce short-chain fatty acids, and the most interesting of these is butyric acid, otherwise known as butyrate.
Jednym z najciekawszych krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, które powstają przy rozpadzie tego błonnika poprzez bakterie, jest butyrat.
Now, where lipopolysaccharide in the gram-negative bacteria causes inflammation, butyrate stops inflammation.
I tak jak wcześniej te polisacharydy wytwarzane przez bakterie gram ujemne zwiększały występowanie stanów zapalnych, tak butyrat ma działanie przeciwzapalne.
But butyrate does something else.
Ale ma też jeszcze jedną funkcję.
It kills cancer cells
Zabija komórki rakowe.
very effectively.
Bardzo skutecznie.
And we've always known that a diet which is higher in fiber has a reduced risk of colorectal cancer and liver cancer.
Od dawna już stwierdzono, że dieta bogata w błonnik przekłada się na znaczący spadek ryzyka zagrożenia rakiem jelita grubego
Now we can be more specific. We understand, now we understand that it is a diet high in prebiotic fiber, releases butyrate in the gut, and that, we believe, is the most protective element in the diet.
i rakiem, rakiem wątroby. Przepraszam. Dzisiaj wiemy już troszeczkę dokładnie, że to chodzi przede wszystkim o taki błonnik prebiotyczny i że to jest najbardziej skuteczny, najbardziej ochronny element w całym tym produkcie.
That is what it looks like. Uh, we have shown in a large number of cases that this reduces adipose tissue, increases muscle, but for me, most important of all, it changes the microbiome in a way that promotes good health.
Wykazaliśmy też już wielokrotnie, wiele, stwierdziliśmy w wielu przypadkach, że jest to produkt, który pomaga kontrolować wagę, chudnąć, budować masę mięśniową, ale to, co dla mnie jest najistotniejsze, to jest właśnie przywrócenie równowagi w naszym mikrobiomie.